Witam w moim świecie Minecraft. To jest mój pierwszy odcinek, ale podejrzewam, że wielu z Was będzie się czepiać, że nie mam oryginalnego Minecrafta, że nie mam mutacji głosu, że jestem zasranym małolatem. I powiem wam tyle, wam i hejterom, i tym, którzy będą się do mnie czepiać, i wszystkim, którzy będą mieli do mnie wąty, że ja mam to gdzieś. Czy wy uważacie, że ja dobrze nagrywam, że jestem za mały, że nie mam mutacji głosu, że nie mam oryginalnego Minecrafta? Ja lubię to. Chciałbym to robić, jak mogę to robić, to robię to. I tak szczerze mówiąc, to nieważne, czy komuś się to podoba, czy ktoś będzie to oglądał, subskrybował, komentował, oceniał, wchodził na mój kanał. Mnie to tam trochę nie obchodzi to. Znaczy, obchodzi mnie to, tylko nie obchodzą mnie ludzie, którzy będą mnie hejtować, będą mówić taki, siaki, owaki, więc no, tak szczerze to hejterom mówimy nie. Taka akcja będzie moja, hejterom nie. No i dobra, no. Ja jestem MaNiAk1998R. No to jest mój pierwszy odcinek. Nie wiem, czy będę miał serię, czy nie będę miał serii. Nie mam pojęcia. Tu już wioska PGC. I no. To jest mój pierwszy odcinek. Jeżeli wrzucę, to nie chcę, żebyście zaraz komentowali, że dlaczego nie ma wejścia takiego, jak powinno być, tylko od razu wskakuje filmik. I właśnie. Najgorsze, co może być dla kogoś, kto nagrywa filmik. Nazwa. Jak mogę nazwać swój ten pierwszy filmik? Wiem, że przygody z Minecraft już były, przygody z Minecraft już były, że tam taką nazwę, żeby pasowała i żeby nie była żadnym takim plagiatem, bo nie chcę plagiatować tych, którzy mają partnerstwo i którzy robią naprawdę świetne filmiki i w ogóle dzięki to wszystko się zaczęło, to z moimi filmikami to zaczęło się wszystko od... Przykład brałem od użytkownika o nazwie Mr. Paszczek, który jest moim takim kolegą podwórkowym i on tak jakby zachęcił mnie do nagrywania filmików. Znaczy tak zachęcił. No jak patrzę na jego filmiki, to Znaczy, to wszystko dzięki jego filmikom, tak powiem. Bo gdy zobaczyłem jego filmiki, to dostałem takiego natchnienia. Tak sobie pomyślałem, jeżeli on może nagrywać, to czemu ja nie mogę? Przecież wszyscy mają prawo nagrywać filmiki na YouTube i nieważne, czy mam 12, czy 16, czy w ogóle jakieś 40 lat. Bez obrazy tam dla starszych osób, które nagrywają, dorosłych oczywiście. I tego. No to czemu ja nie mogę nagrywać? No to postanowiłem nagrać. Zobaczymy, czy się przyjmie, czy się wam spodoba. Czy to taki pierwszy filmik wstępny jest, taki ten. No, czy się wam spodoba, czy będzie wszystko ok, czy może będę musiał zmienić mikrofon, albo... I właśnie, piszcie nazwy, jak mogłaby się ta seria nazywać. Bo nie mam pojęcia, nie mogę sam wymyśleć. Mam nadzieję, że pomożecie mi. No i mam nadzieję, że pomożecie mi w tym trudnym, <laughs> w tym wyborze. Na razie ta seria, nie wiem, co się będzie nazywała. Będzie, nie wiem, może być Sześcienne przygody, może będzie. Albo Świat kwadratów. Też może być. O, nawet niezła nazwa. Świat kwadratów. Świat sześcianów. O. O, to będzie to nazwa. Tak. Ale jeżeli chcecie, to piszcie swoje. Nie zważajcie na to, że ja swoją wymyśliłem. Nie wiem, może znajdę, może w waszych komentarzach będzie lepsza nazwa. To tak. Albo sześcienny świat Minecrafta. Sześcienny świat Minecrafta. Nie wiem, zastanowię się jeszcze. Przysyłajcie swoje nazwy, filmiki, nazwy. Jeżeli macie jakieś uwagi, piszcie. Tylko wiecie, hejterom mówimy stop i nie, i w ogóle. Więc hejterów nie będę ich wyrzucał z kanału. Nie wiem, nie będę ich blokował, bo dla mnie to jest dziecinada takie. Wejdzie na kanał, nie, nic nie zobaczy, nie przeczyta od razu, że łapka w dół, nie zobaczy nawet filmiku, łapka w dół i tego. I myśli, że jest fajne, a wcale tak nie jest. No i hejterzy, to ja z hejterami to nie zadaję się, bo to jest masakra. Wchodzi na kanał, nic, ani me, ani b, ani pocałuj mnie w czoło, ani tego i Wchodzi i od razu łapka w dół. No i tak, no i to by był ten pierwszy odcinek. Ten taki pierwszy, taki zapoznawczy. Piszcie swoje nazwy, jak mogłaby się seria nazywać. Jeszcze nie wiem, zobaczę. Teraz odsłucham ten filmik i zobaczę, jak mi wyszło, więc nie wiem, kiedy go wrzucę. Filmik jest teraz, nagrywałem 7, nie wiem, kiedy go wrzucę. 7, może 9, może jutro, 8 go wrzucę. O. Może być. Zależy jeszcze ile będzie się przesyłał, nie? No i dobra, to by było na tyle. No, komentujcie, oceniajcie. Jeszcze nie mówię, żebyście subskrybowali, bo to jest pierwszy odcinek, więc tak trochę nie wypada tego powiedzieć, ale jeżeli wam się podoba, to piszcie, żebym nagrywał więcej, jeżeli nie, to nie piszcie. Znaczy, jeżeli nie, to mówcie coś źle, co mogę poprawić. Możecie mi napisać jakieś programy do robienia początku takiego tego wejścia. Zanim wskoczy od razu sam filmik, to jeszcze na przykład takie zdjęcie, nie wiem, z creeperem albo coś w tym rodzaju. Moglibyście takie coś przysyłać. W jakim programie mógłbym to zrobić, to tylko o to chodzi. I tego. O. I to było na tyle. Świnki zaraz pozabijam. Zaraz będzie pierwszy level. Jeżeli będzie wszystko ok, to piszcie. Jeżeli będzie coś do poprawki, to też piszcie. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Mr. Paszczek, dla Treja, TJ Trejo, tak. Oglądajcie jego odcinki, bo bardzo fajne ma. Są bardzo takie jednolite. Znaczy, bardzo fajnie się ogląda, słucha się go bardzo fajnie i ten. A mówię wam, wszystko dzięki tym dwóm uczestnikom, graczom i ten. To są ludzie, którzy dali mi inspirację. Powiedzieli, jakim programem mam nagrywać. Na przykład Trejo zaoferował mi Bandicama. No i to będzie na tyle. Taki filmik zapoznawczy. Boże, zgubiłem się. Boże, zgubiłem się. O, jest, dobra, tam jest morze, to tam. No to komentujcie, oceniajcie. Piszcie swoje nazwy. Już wiem, że się powtarzam, ale wolę to powtórzyć kilka razy niż zapomnieć. I to będzie na tyle. Nara.